H C G K S Katowice kontra Zagłębie Sosnowiec. Witam trenera Gieksy, pana Jacka Płachtę. Yy, no cóż, Gieksa wygrała dziewięć jeden, przypieczętowała tym samym zdobycie piątego miejsca w sezonie dwa tysiące dwunastym dwa tysiące trzynastym. No i poproszę teraz trenera o podsumowanie dzisiejszych wydarzeń.
Ja bym chciał podziękować chłopakom, że jeszcze się zmobilizowali na ten, na ten ostatni mecz. Bo potrzebowaliśmy punkty. Ja myślę, że, że był to nasz dobry mecz. Myślę, że nie, nie, nie podlega w ogóle dyskusji, zasłużenie wygraliśmy i to jest najważniejsze. To jest wszystko. Chciałem też podziękować wszystkim tutaj, co współpracują za, za cały sezon, kibicom, nie wiem, wszystkim, co, co tutaj z nami y, pracują, wszystkich y, działaczy, pracowników klubu, kibicom też za, za cały sezon i wszystko.
Dziękuję. Jeżeli są jakieś pytania, to zachęcam do zadawania.
Trenerze, takie piąte miejsce na pocieszenie, ale chyba żadnego splendoru to w polskich realiach nie zapewnia drużynie. Jedynie podkreśla, że no, zasługiwaliście chyba na te play-offy, a de facto duży żal pozostaje, że nie mieliście szans, bo wydaje się przy tych wynikach, że mielibyście dużą szansę, żeby przynajmniej namieszać gdzieś tam o medal się otrzeć, prawda?
Znaczy myśmy grali play-offy, przegraliśmy z Krakowem, z drużyną, która teraz jest w finale. Ja myślę, byliśmy bardzo blisko. Jeżeli by, by ktoś przed sezonem powiedział piąte miejsce, no to byśmy je może wzięli w ciemno, ale, ale jednak z, na pewno jest jakiś może niedosyt. No jeżeli się dwa razy w karnych przegrywa jeden mecz trzy jeden, no to nie były, nie były to aż takie mecze, gdzie Cracovia nas zdominowała, bo w niektórych byliśmy może nawet drużyną lepszą, ale, ale, ale zawsze jest tak, że ci, co strzelają więcej bramek, po prostu wygrywają te mecze. No myśmy nie, nie byli w stanie strzelić jednej bramki więcej jak Cracovia, no i, i, i dlatego jest zasłużenie Cracovia jest dalej, no i teraz są właśnie w finale.
Kogo trener obstawia jako zwycięzcę tego sezonu?
No ja bym się nie zdziwił, aby Cracovia to wszystko wygrała. No.
Czyli przegraliście z mistrzem, można powiedzieć, jakby co.
Z finalistą na pewno.
Dziękuję.
Którego zawodnika by pan wyróżnił w, prze, w przeciągu całego sezonu?
Nie, no to jest ciężko teraz tak na, na, na bieżąco, po, po tym ostatnim meczu gdzieś tam był, na, na pewno, na pewno Zane podtrzymał nas bardzo często w ciężkich chwilach, no ale, ale nie chciałbym wyróżniać jednego, drugiego. Cała drużyna zagrała naprawdę dobry sezon i, i, i z tego się cieszę.
Są jeszcze jakieś pytania?
Za dzisiaj kogo trener wyróżni?
Mahkot?
Okej. Jeżeli nie ma więcej pytań, to ja dziękuję i zapraszam w przyszłym sezonie.